Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi kochani, w drugiej części naszego Q&A Zapytaj Księdza. Było, tak jak Wam mówiłem, sporo pytań, dlatego chcieliśmy podzielić ten program na co najmniej dwie części. I jedziemy dalej. Także jak ktoś nie widział pierwszej części, to zapraszam, żeby sobie nadrobić, żeby wiedział, o co chodzi, bo czasem się będę odnosił do tego, co już było. Także idziemy dalej. Mamy pytanie od Dawida i tym sobie dzisiaj zaczniemy. W którym roku odbyła się, jest już, w którym roku odbyła się pierwsza msza w tej parafii? Parafia została erygowana, czyli podpisana jej istnienie w 1913 roku, a kościół powstał w 1923 i 9 grudnia w tym kościele była pierwsza msza święta. Także na przypomnienie Dawidowi odpowiadam i Dawid mnie pyta, jak się ksiądz czuje w naszej parafii. Dzięki, Dawid, że pytasz. Czuję się doskonale, bardzo dobrze, z wielką życzliwością i księży, i ludzi, którzy tutaj przychodzą do kościoła, się spotkałem. Także dziękuję, bardzo, bardzo mi miło i pozdrawiam również. To jest pytanie anonimowe, bo ktoś, kto pytał, nie chciał, żebym mówił, kto to jest, ale pytam. Czym jest odpust zupełny i jakie wymagania trzeba spełnić, aby go uzyskać? Otóż, kiedy człowiek tutaj stara się w swoim życiu być blisko Pana Boga, to na pewno wie, że czasem popełnia jakieś grzechy. Coś się dzieje, że popełniamy jakieś słabości i różne rzeczy, które wykraczają poza to, co Pan Bóg nam polecił. I wtedy chcemy Pana Boga za to przeprosić. Jest spowiedź i dobrze mówicie, że jest spowiedź, ale można też w taki sposób jeszcze się zbliżyć do Pana Boga i poprosić Go o pomoc właśnie przez odpust zupełny. Co trzeba zrobić? Trzeba być właśnie po spowiedzi albo po tym żalu za grzechy doskonałym, tak jak teraz jest to nam niezwykle potrzebne. A oprócz tego pomodlić się w intencjach Ojca Świętego i uzyskać odpust zupełny. Kiedy taki odpust możemy uzyskać? Jest cała lista sytuacji, między innymi mogliście uzyskać po przeżyciu rekolekcji wielkopostnych. Można uzyskać, kiedy jest odpust w parafii na przykład i różne takie dni. Ksiądz na pewno, który prowadzi mszę, zawsze o tym powie. Także jak ktoś chce wiedzieć więcej, to mogę odpowiedzieć też prywatnie. Można o to też zapytać. Adam mnie pyta, ja to pytanie skróciłem. Adam pytał mnie tak w taki trochę dłuższy sposób, po co są rekolekcje? To znaczy, Kiedy są online, to on wie, rozumie, że nie ma innego sposobu na spotkanie się, ale kiedy na przykład ktoś chodzi co niedzielę do kościoła, to po co mu jeszcze dodatkowe rekolekcje? Otóż, żeby dowiedzieć się dlaczego i po co są, to warto się zapoznać z tym, co to znaczy to słowo rekolekcje. Otóż to nie ma nic wspólnego z lekcjami w szkole, a z kolekcją. Rekolekcje to z łaciny zbierać coś na nowo albo kolekcjonować coś od nowa. I właśnie, kiedy ktoś chodzi co niedzielę do kościoła, to ma na przykład różne momenty, różne kawałki Słowa Bożego w swoim sercu, bo dowiedział się o tym na kazaniu, czy usłyszał właśnie kiedy było czytane. I rekolekcje mają pomóc sobie to wszystko poukładać. Ja kiedyś zbierałem znaczki i dostawałem na przykład górę nowych znaczków od wujka, czy tam od kogoś innego i musiałem je na nowo ułożyć je w kolekcji, bo miałem specjalny klaser, czyli takie miejsce na znaczki i tam tematycznie je układałem. Także rekolekcje to pomoc w poukładaniu sobie wiedzy o Panu Bogu, też swoich takich relacji do Pana Boga w nowy sposób, może z nowym spojrzeniem. Madzia takie trudne pytanie zadała, bo pyta, dlaczego Pan Bóg dopuścił taką epidemię, dlaczego tyle ludzi musi umierać. Otóż, moi kochani, to jest bardzo trudne pytanie i wielu filozofów i teologów się przez wieki już zastanawia, skąd takie właśnie złe rzeczy, skoro Pan Bóg jest dobry, skoro stworzył nas z miłości, ale Pan Bóg nas stworzył też w wolności. To znaczy my możemy wybrać, czy chcemy być blisko Pana Boga, czy nie. Czy chcemy pełnić dobro, czy zło. Pan Bóg daje nam taki wybór. I czasem ludzie popełniają błędy, popełniają jakieś grzechy, popełniają słabości i Pan Bóg nie jest temu winien, bo każdy z nas wybiera. No i teraz skąd ta się epidemia wzięła, to pewnie będziemy wiedzieli po latach dopiero, jak wszystkie sprawy się wyjaśnią, ale Pan Bóg nam nie może na siłę zabronić wybrać czegoś niedobrego. Stąd pewnie ktoś źle zrobił coś wbrew temu, co jest dobre, no i takie rzeczy się dzieją. No niestety, tak jest zbudowany świat, że musimy ponosić teraz tego wszyscy konsekwencje, ale miejmy nadzieję, że Pan Bóg się o nas zatroszczy i też będzie nam pomagał w tym takim trudnym czasie. Dobrze, idziemy dalej. Wika mnie pyta, jakie ksiądz najbardziej lubi ciasto? Każde lubię ciasto. <laughs> Najbardziej to zrobione przez moją mamę. Lubię ciasta z galaretką, z kremem, z bitą śmietaną, z owocami, sernik też, jabłecznik, <laughs> wszystko co słodkie jest ciastem, to ja lubię. Także, a kiedyś moim ulubionym była Karpatka, jak byłem troszkę młodszy, a teraz już lubię wszystkie.
Dobra. Wika też pyta, czy ma ksiądz rodzeństwo? Jeśli tak, to w jakim wieku? Mam rodzeństwo, mam trójkę rodzeństwa wspaniałego, mam dwóch wspaniałych braci i przekochaną siostrę. Brat jest ode mnie 3 lata młodszy, Piotr, i ma 27 lat. Drugi brat ma lat, w tym roku będzie miał 19 i jest tegorocznym maturzystą, a moja kochana siostra Julia ma lat 13. Także mówiłem wam, że jest między nami duża różnica, spora, bo 17 lat. Także jak już ja byłem nastolatkiem, takim prawie dorosłym, to widziałem, ile jest obowiązków, ile trudu przy wychowaniu, przy pielęgnowaniu takiego małego dziecka. Więc tak sobie myślę czasem, że Pan Bóg mi dał takie doświadczenie, żeby to wiedzieć, żeby nie być takim wyciągniętym z tego, tylko o tym pamiętać, ile trudu rodzice wnoszą w takie wychowanie i w to, co się dzieje. A dzisiaj naprawdę się świetnie dogadujemy z całym rodzeństwem, mamy super kontakt, dzwonimy do siebie, rozmawiamy i jak tylko mogę, to jadę do nich do domu. Na razie nie mogę, więc święta pewnie spędzę sam, ale pewnie jak tylko się skończy kwarantanna, to parę chwil znajdę, żeby do Olsztyna pojechać i ich tam odwiedzić. Także Piotrek, Jakub i Julia to moje rodzeństwo. Wika mnie pyta, czy zagram kiedyś na skrzypcach, na przykład na godzinie uwielbienia. Swego czasu to sporo grałem, prawie na każdej godzinie uwielbienia, a później trochę się zająłem prowadzeniem tego i jakoś tak już nie brałem skrzypiec. Zresztą są bardzo dobrzy muzycy, którzy prowadzą na godzinie uwielbienia śpiewy. Nie wiem, skąd wiesz, Wika, że gram, może słyszałaś wcześniej na godzinie uwielbienia, ale jak tylko będę mógł, no to znaczy mogę, po prostu muszę się kiedyś zebrać i zabrać skrzypce ze sobą i wam zagrać. Jak chcecie, czemu nie? Zostały dwa pytania. Pierwsze zadaje Zosia z trzeciej klasy. Czy nosi ksiądz okulary na przykład do czytania? I pytanie o rodzeństwo, na które odpowiedziałem. Okularów nie noszę, do czytania też nie. Wzrok mam akurat dobry. Widzę wszystko naprawdę ze sporych odległości, blisko też. Także na razie bez okularów nie noszę. Czasem przeciwsłoneczne w lato. I ostatnie pytanie zadaje je Staś z pierwszej klasy. Jaka jest ulubiona bajka z dzieciństwa księdza? Dużo takich jest. Lubiłem Kaczora Donalda, nawet mnóstwo komiksów czytałem z Kaczorem Donaldem i w niedzielę wieczorem albo w sobotę, już teraz nie pamiętam, były takie odcinki jako wieczorynka o 19 w telewizji. Lubiłem bardzo Pokemony, lubiłem Tsubasę, to taki serial o piłce, o piłkarzach, taki japoński, animowany. Laboratorium Dextera. A taką bajkę, którą bym wam polecił, bo ja ją oglądałem jako dziecko, a widzę teraz, że jest ona bardzo mądra i ma dużo takich ważnych treści. Można ją na YouTubie znaleźć. To jest Świat według Ludwiczka. Polecam wam, żeby sobie obejrzeć. I jak będziecie w moim wieku, to sobie jeszcze raz to obejrzeć i zobaczycie, ile fajnych, mądrych rzeczy w tej bajce jest. Taka lekka, fajna i przyjemna, a zarazem ma dużo bardzo treści ważnych i takich, które można wykorzystać. Także, a z takich pełnometrażowych to Toy Story, może Shrek. To mi przychodzi do głowy. Pewnie wiele, wiele więcej. No ja dużo oglądałem tych różnych bajek, różnych rzeczy i bardzo dużo takich lubiłem. Czasem sobie wracam do jakiegoś jednego, dwóch odcinków, tak jak wam mówiłem na początku, ale jakbym miał wymieniać, no to chyba te, chyba żadnej nie zapomniałem. Moi kochani, to już wszystkie pytania, które dostałem. Niektóre były prywatne, także na nie odpowiedziałem już w innym, w mailu po prostu do tej osoby. Bardzo Wam dziękuję, bardzo mi było miło, że zadajecie takie pytania. Jak ktoś może jeszcze ma jakieś pytania, albo chcecie, żeby powstał drugi odcinek, właściwie to trzeci, bo ten ma dwie części, kolejny odcinek po prostu tej naszej serii Zapytaj Księdza, to ja czekam na Wasze pytania. rekolekcjekazimierz@gmail.com. Tam też czekam na to, czy odpowiedzi Was usatysfakcjonowały, czy może chcecie więcej, żebym coś jeszcze rozwinął na któryś z tematów. Chętnie zapraszam. O parafii, o kościele, o sytuacji, o życiu, o mnie. Pytania dowolne. Jak na jakieś nie będę znał odpowiedzi, to po prostu Wam napiszę, że nie wiem. Pozdrawiam serdecznie. Widzimy się, Eluwinka. Do zobaczenia. Szczęść Boże.